Nie?
Nie, myślę, że pendrive'owanie nie zastąpi przybicia piątki.
Zmieńmy nazwę. Co powiesz na wpychanie palca?
Problem raczej nie leży w nazwie, chociaż przyznaję, że ta nazwa jest problematyczna.
O, co powiesz na bardziej męską wersję francuskiego pozdrowienia? Dobra, zrób tak. A teraz ty całuj moje bicepsy. To zbyt męskie?
Tak.
A może psie pozdrowienie? Ho, ho.
Może. A to co?
Obwąchują się na powitanie.
Chociaż to i tak lepsze od tego, co robi Tobias.
A co robi?
Zaczyna się zwyczajnie od piątki, ale zaraz potem klepie cię w pośladek.
Oburzające! To właśnie takie obsceniczne zachowanie chcę wykluczyć swoim pozdrowieniem! Ach, co za prostak!
Ech, właśnie idzie.
Hej! Cześć, Idaho, mój kartoflego. Alan Witka! Cześć, wielki. Piąteczka. Hejka, przybij płetwę. Siemka.
Co? Zrobił to każdemu z wyjątkiem ciebie?
Psz, bo wiedział, że i tak nie dałbym się klepnąć.
Masz szczęście, tylko tobie nie wyciął tego numeru.
Tak, wiem, że mam szczęście. Tak.
Dobra, wystarczy! Zbierać się!
Dobry mecz! Super grałeś. Do zobaczenia później. Dobra robota.
O!
Serio mówię. Masami dzisiaj do mnie mrugnęła. Zrobiła tak.
Ona po prostu zamknęła oczy i tyle.
Mrugnęła obojgiem oczu naraz. Tak czy siak lecę. Muszę teraz trochę poruszać do niej brwiami.
Au!
O, hejka!
O, cześć. Tak, muszę iść.
Jeszcze sprzedasz mi dzisiaj swojego klepniaka. Do końca dnia to zrobisz. Może lepiej nie. Cofam to zdanie, bo to się źle dla nas skończy. Cofam. Założę się, że to zrobisz. Do końca lekcji. Hej! Hej!
Hej, ponownie. Do zobaczenia.
Nie zapomniałeś o czymś?
Nie wydaje mi się. Lecę.
Ej, no weź! Pomocy! Chwileczkę.
Ja to zrobię.
Aha!
O!
Gumball, co ty robisz?
Sam już nie bardzo wiem. Może to moja wina. Może nie jestem dosyć dobry. Czy ogonek mój, czy zniechęca do klepniaka? Czy to powód jest, by odstręczyć Tobiasa? Zaledwie mały pac lub klepnięte cześć. Po prostu zwykłe co tam? Uczci tylną część. Mam w końcu obowiązek bronić szyneczek mych co dnia. Przed zwykłą znieczulicą mają uczucia tak jak ja. Ja nie histeryzuję, lecz po prostu im współczuję. Niechby wreszcie Tobias wpadł, tyło piątkę przybić chciał. Jak przyjaciel, szczery druh, moi mych szyneczek dwóch. Wtedy zjawi się łza, załka się córką.
Nie rozumiem, po co ta piosenka. Słuchaj, może powinieneś sobie to odpuścić. Wiem, że to niełatwe, ale przecież masz mnie. Chętnie pomogę.
Dzięki, Darwin, można na tobie polegać.